Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Siemanko wam wszystkim. No i kochani, mamy kolejny dzień. O, tu sobie nic nie przerzuciłem w tym telefoniku. Czekajcie, może się uda. O, udało się. Część się przynajmniej uda. Dobra, dzisiaj mamy 2 stycznia i dalej sobie czytamy list Jana. I co my w tym liście mamy? Ano, Jan nazywa kłamcą tego, kto zaprzecza, że Jezus jest Mesjaszem. Oczywiście tutaj, chyba już to mówiłem w którymś filmiku, że Jan tutaj nawiązuje do wczesnej herezji chrześcijańskiej, do herezji Kerynta. I ten koleżka mówił, że Pan Jezus to jest zwykły człowiek, zwykły gość i w momencie chrztu w Jordanie zstąpił na niego Chrystus. No i w momencie śmierci, przed ukrzyżowaniem, to ten Chrystus z niego uleciał. No i taki ten zwykły Jezus sobie zmarł. No i właśnie tutaj Jan mówi, że wcale nie, że Jezus Chrystus to jest jedna i ta sama osoba, Jezus Chrystus poniósł śmierć. No i ten, kto zaprzecza, że Jezus Chrystus jest Bogiem, kto zaprzecza tej tezie, to jest antychrystem, tak? Jest antynamaszczeniem. Antynamaszczeniowcem. Można tak by powiedzieć. No i okej. Co do was, to namaszczenie, które otrzymaliście od Niego, czyli od Chrystusa, trwa w was i nie potrzebujecie pouczenia od nikogo, bo Jego namaszczenie poucza was o wszystkim. Oczywiście chodzi o namaszczenie Ducha Świętego, który w nas może mówić, tak? I może nas prowadzić do pełnej prawdy. I spoko. I wszystko tutaj jest w porządku. Trwajcie w Nim, dzieci, abyśmy się, gdy się zjawi, mieli ufność w dniu Jego przyjścia i żebyśmy nie doznali wstydu. Okej, no to tutaj ten temat trwania w Jego słowie, trwania w Jego osobie też pojawia się w Ewangelii Jana. Także spoko. Drugie czytanie mamy z Ewangelii Jana, czyli mamy tego samego autora i kolejne wersety tuż po prologu, kiedy wysłannicy faryzeuszów przychodzą do Jana Chrzciciela i zadają mu pytanie, to kto ty w końcu jesteś? Co sam mówisz o sobie? I zobaczcie, kochani, że Jan nie odpowiada w ten sposób, że mnie to się wydaje, że ja jestem taki czy taki. Ja sądzę, że jestem taki czy taki koleżka. On nic z tego nie mówi. Jak go pytają, czy ty jesteś Mesjaszem, a nie, no kim ty jesteś, tak? Kto ty jesteś? Ja nie jestem Mesjaszem. Od razu odpowiada. No to kto? To jesteś Eliaszem? Nie.
Prorokiem? Nie. No to kim jesteś? Co sam mówisz o sobie? No i mówi, ja to jestem głos wołającego na pustyni. I oczywiście to jest cytat z księgi proroka Izajasza, tak? Także święty Jan Chrzciciel, on mówi o sobie dokładnie to, co Bóg do niego mówi. Skoro Pan Bóg powiedział do Jana, że ty jesteś głosem wołającego na pustyni, no to Jan mówi, okej, no to skoro ty, Panie Boże, tak o mnie mówisz, to tym jestem. No i powinniśmy brać z niego przykład jako z tego gościa, który nie mówi cokolwiek o sobie, co jemu się wydaje, tylko mówi dokładnie to, co Bóg o nim mówi. No. Także, kochani, to jest o wiele cenniejsze mówić to o sobie samym, co Bóg do mnie mówi, kim jestem, tak? Także Jan Chrzciciel daje nam tutaj przykład, żeby nie mówić o sobie, czy nie sądzić o sobie czegokolwiek, co mnie się wydaje, tylko mam mówić wszystko to, co Pan Bóg do mnie mówi, o mnie mówi, tak? Jeśli mówi, że Jan Chrzciciel jest głosem wołającym na pustyni, no to Jan się tak przedstawia. Jestem głosem wołającym na pustyni. Także, kochani, czytajmy Pismo Święte z tego powodu też, żebyśmy poznali, kim my jesteśmy w oczach Bożych. I żebyśmy wobec ludzi w swoim mniemaniu mówili do siebie właśnie tymi tekstami, które Pan Bóg do nas mówi. No. Dobrze. To jak na razie niech będzie tyle. Dzisiaj krótszy taki filmik, bo zaraz biegnę na kolędę. No. Wszystkiego Wam Bożego i nara.